Midfield players will need to work hard today. They've got to make forward runs, cover the wide areas, and be the creative spark. They'll be key today.
Halo, halo, siemano. Witam na kolejnym meczu. Jeszcze jednak jeden dzisiaj pierdolniemy. Gramy z Darmstadt, który jest na trzecim miejscu w lidze, ma dużo więcej punktów od nas, ale oczywiście musiałem trochę poeksperymentować ze składem.
And this confrontation is underway.
Jak widać, gram Murzyn z przodu. Ostatnio dobry występ, więc dlaczego nie? A bardziej, no, byłem zmuszony po prostu do wielu zmian, dlatego że pucharowy mecz był, nie? I byli zmęczeni po prostu.
Pollak.
I gra sobie na przykład taki Bauer i w ogóle jest trochę taka mieszanka.
Now can he take them on and beat them?
Także może być wpierdol ogólnie, bo jednak gram z lepszym zespołem, przynajmniej po tabeli.
Well, the supporters think it's on.
Aha, dobrze, że Kochalski tu wyjął.
And the goalkeeper has outdone himself with that save. Let's see about the delivery. And a goal right off the bat.
Aha.
No wonder they're jumping for joy.
No to szybko mi wjebali. Nawet nie zdążyłem nic w ogóle zrobić.
Novak.
Nowak ostatnio taki świetny występ, gracz meczu, 22 minuty. Także dałem mu dzisiaj też zagrać. Jeszcze teraz dostanie piłę. Żeby mógł tutaj rozprowadzić akcję.
And that is a below par pass.
Aj, chciał sprytnie, ale nie wyszło.
Müller. Maurice. They might be able to get in now.
No nie, no nie tak łatwo.
Really important tackle.
Dobrze.
Vojvoda. Well, you can probably see why we're focusing on this fellow as one to watch.
Kurwa, Rite.
Stuart, in particular, what do you expect to see from him?
Well, as you can see, his form in front of goal has been superb. He just has that knack of finding space in the box. And then, of course, he's a brilliant finisher. I'm sure he'll show us that again today.
Chance to finish. Passing it accurately.
Dawaj tą piłę.
And still danger here.
Uff. Konterka. Jest Bauer, jest Bauer. Ale, no dobra, w sumie dalej jest Bauer, dobrze.
And here's Bauer. Lord Conte. And a lot to like about this attack.
Dobrze. I gol.
Could cross it in here.
Aj.
Priority was to hang on to the ball, which he did. Well, the referee allowing the play to flow. Excellent vision.
O nie.
But how well he did to cut that one out.
Kurwa.
Takes it on. Oh, keeper dealt with it.
Ciężko, ciężary tu widzę. Ogólnie sorry, że nie gadam za dużo. Zmęczony trochę jestem i nie chcę mi się w sumie za bardzo już mordę otwierać.
Trying to deliver it accurately.
No i drugi taki sam gol w ogóle, o chuj tu chodzi, nie?
Oh, he's found the net. And that increases the advantage to two.
Just what they wanted and just what they deserve.
Grubo.
Novak. Nicely cut out.
Nawet Nowak zjebał, który jest na fali. Ale tutaj naprawił.
Oh, that's a fine pass. Nicely timed tackle.
Dobrze.
Novak. How about the cross? It comes to absolutely nothing.
Chciałem na Popowicza zagrać, ale nie wyszło.
Maurice. Oh, they've given him too much space. Great opportunity. Oh, commanding goalkeeping.
Ale Kochalski tutaj dużo roboty dzisiaj będzie miał i ma już. Już ile wykonał.
Who's going to get on the end of it? And first-class defending, cleared off the line.
Kurwa, te rożne ich ja pierdolę.
In a decent position now.
Strasznie niebezpieczne.
Maurice.
Dawaj to piłę, kurwa.
The crowd encouraging him to take it on. And a good challenge to bring that attack to an end.
Dobrze. Popowicz. I stracił jak pizda najgorsza.
Fabian Nürnberger. It's with Araujo. Trying to open up the defence.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma z tego gola. Dobrze.
Really fine piece of defending play to break it up.
Ja pierdolę.
Popovic. And he's through here.
Kontakt, ale kurwa mać.
Post getting in the way. Novak. Options in the centre.
Well, they just can't get back into this game. The woodwork on that occasion just denying them.
Kurwa.
And they need to get tighter. Sergio Araujo. Well, nothing for them to worry about in the end. Good defending. And there it is. The half-time whistle is sounded.
Kurwa, uważam, że nie gramy tak źle, ale te dwa rożne, ja pierdolę. Trzeba coś strzelić.
So back underway, and an intriguing second half in prospect.
O ja pierdolę. Zdąży? Zdążył.
Good visualization and execution.
Spalony. Kurwa, szkoda.
Well, offside, but a tight call.
Szkoda, szkoda.
Well, that was really close. It was almost a perfect run, wasn't it?
Yannick Müller. Holland. Almoez Ali. Well, just the tackle that was needed.
Pięknie.
Well, as you can hear, the fans think that should have been a penalty, but I'm not convinced.
Aj.
Well, they stopped them in their tracks. Nürnberger. It's with Araujo. The fans are shouting, shoot! Real chance. Oh, good work to deny the opportunity.
Może zrobimy te zmiany. Tylko nikt nie jest za bardzo zmęczony, ale mogę wpuścić Opoku. I mogę na przykład wpuścić Kaloca i tego niech Łołusa.
Now sending it in. Well, there was impending danger, but good defending.
Oj, myślałem, że tam na skrzydło będzie on biegał, kurwa. Dawaj tę piłę.
Had no interest in losing possession. And still pressing. Plenty of players waiting in the middle. Turning inside, where's he going to go? Conte. 30 minutes to go then.
Aha.
Well, they have the advantage. That's good refereeing. And collected top, and the referee's verdict is penalty kick.
Ja pierdolę, jeszcze karny.
An opportunity for 3-0. In it goes!
Chuj.
A well-taken penalty.
Ale w pizdę.
Is this going to be a thrashing? 3-0 now.
Well, the fans are going mad here. They think that was a penalty.
Novak.
O ja pierdolę.
Oh, that's a super piece of defending. Likes to run with the ball at his feet. It might still be problematic.
This looks promising out wide. Delivered into the area here. Good piece of defending.
Już tak bez wiary. Taki wpierdol dostaję od nich lekcję futbolu, że to jest chuj.
It's been whipped towards the near post. Well, in fact, a good but straightforward claim by the keeper.
No nie kot drapie w drzwi, nie wiem, czy to słychać. Ale nie mogę teraz otworzyć. Bo muszę dostać czwartą bramkę w skupieniu.
Now, will the keeper have to pay the price for that mistake?
Dawaj tą piłę, no kurwa, ile wy możecie docisnąć?
Really good build-up, but no end product.
Jugol, pokaż coś, kurwa. Chuja pokazałeś.
Andreas Müller.
Vera! Jezu, jak drapie.
Well, that's how to beat your opponents. Very effective pass. You can tell just how
To jest jakiś dramat, nie? <coughs> Próbujemy pograć tak, bo już nie wiem, co robić, nie?
badly he wants that hat-trick.
Didn't quite happen on that occasion, but you sense it's only a matter of time before he does get a third.
Well, they've decided to make a change.
O, ale tutaj się opisał.
Attacking with vigour.
Jakbyśmy wygrywali, kurwa, tak zagrał.
Played into the box. Oh, that is a majestic goal!
Chory! Z nogi, nie z główki, ale siedzi, honorowo chociaż.
Volleyed home with precision and style.
Wszedł i strzelił.
Superbly done. Well, the action continues, and no shortage of goals. 3-1 as things stand. 10 minutes to go. Sergio Araujo. Müller. Pass after pass, keeping their opponents moving.
Aha.
Oh, he's lost possession of the ball. And there is the goal!
Ja pierdolę.
He's found the net. Joy unconfined. Well, danger here as he runs at them. Tomasz Chory. Crossed into the penalty area.
Aj, sprytne to było.
Thumped clear. And after the cross, a tremendous block.
Rożny.
So following the deflection, a corner kick.
And over comes the corner. And there it is, a goal.
No, w końcu siadło.
But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
Chory wszedł i dwie bramki strzelił.
They haven't been at the best.
Mogłem grać nim od początku w tym meczu. Tak to taki ciężki mecz był.
Well, here's the replay. It's certainly a well-delivered ball into the area.
Trzeba na takie ciężkie mecze grać właśnie chorym.
And then what a great finish as well. Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
A na takie, gdzie bardziej więcej przestrzeni.
It's a great goal.
Tym Murzynem, bo tutaj Murzyn za dużo nie ma, nie zdziałał w tym meczu.
So the current scoreline, 4-2.
Nie było dla niego w ogóle miejsca jakby.
1 minute of stoppage time has been added on. Well, the defenders know they need to get tighter. Can't really allow runs like that. And that is the end of the contest. And not.
Zobaczmy performance. Jugol, piękna ocena. Chory wszedł i kozak. Ale tu Sergio Araujo, gracz meczu. Clement też wszedł, tak samo chyba jak Chory w tym samym momencie. Ta, 17 minut tylko zagrane. Zmiany świetne. Nie chce mi się gadać z mediami o tym chujowym meczu. Nie jest dobrze, tyle wam powiem, bo tabela aktualnie wygląda tak, że jesteśmy na 14 miejscu. Mamy tylko 9 punktów po 9 meczach, co jest no bardzo słabe, bo wymagania mamy takie, żeby od razu awansować nawet bez baraży, nie? Tak zarząd chce, także pozdro 600 w ogóle. Musimy złapać taką serię, jak złapaliśmy wtedy pod koniec sezonu, to teraz trzeba szybciej ją złapać i ją utrzymać. Serię zwycięstw. I się może jakoś to nadrobi. Jeszcze nie jest tragicznie. Tam po 13 punktów czy ile to nie jest jeszcze tak dużo. Zobaczmy statystyki naszych zawodników. Kontakt najwięcej bramek, ale Chory też spoko statystyki. Clement. Jakoś nie wydaje, jakoś nie, może nie zwracam na niego takiej uwagi, ale miałem wrażenie, że trochę jakby gorzej w tym sezonie na początku, ale statystyki ma zajebiste. Kalot jest w ogóle mega spoko. Ja chyba będę grał go za Rittera, nie? Bo Ritter coś tak kurwa mi nie siedzi. O, Ronstadt może grać. No i zajebiście. W takim razie nic nie zrobię, nie zmienię go, bo i tak nie ma na razie żadnej formy, więc na ławkę go tam przed meczem i zagra sobie ostatnie tam pół godziny. Teraz Norymberga to musimy wygrać. Coventry City. Coventry City to jest chyba Championship, tak mi się wydaje. Więc to też jest trochę za wysoki level jak na takiego grajka.
Ja to sprawdzę. Jak jest trzecia liga, to go puszczam, a jak druga, to chyba nie. No, nawet na pewno nie. O Jezu. Szybciej będzie, tak? Kurwa, no druga liga. No i co? I oni chcą mi wypożyczyć gościa. Jak oni mają 4 HPO i w ogóle mają od chuja pomocników. I 4 HPO, w tym mają w ogóle młodego jednego, nawet dwóch, którzy mogą grać. I będą, mam wierzyć w to, że będą grali moim, ta? Brazylijczykiem z mojego klubu, po chuj im on potrzebny. No, to teraz ważny mecz, bo gramy ze słabą teoretycznie drużyną, więc myślę, że wyjdziemy silnym składem, dla pewności. I myślę, że nie ma co być takim pochopnym strasznie tutaj, że od razu już ktoś dwa gole strzela, to od razu pierwszy skład. Czy to chodzi o chorego, czy o tego Murzyna. Bo teraz na przykład tak sobie myślę, tak uświadomiłem, to wcześniej planowałem, że faktycznie na tych takich słabszych może zadziałać ten napastnik szybki. Więc chyba tak zrobię i zagram znowu w pierwszym składzie z Sir Lordem. Ale to muszę kończyć ten odcinek, bo to się nie nagra w całości. Kończę, elo.